Takie pierwsze pytanie, kto z was chce być sławny? Ręka do góry. Naprawdę nikt nie chce? Kurde, liczyłem na większy odzew. Ja bym chciał. Trochę. I drugie pytanie do was. Ja wyciągnę gadżet i pokażę. Wiecie, co to jest? Ręka do góry, jak ktoś wie. Wszyscy mają, a mało kto wie. Dobra, jakie te dwie rzeczy, jakie mają ze sobą związek? Bycie sławnym i to drobne urządzenie? Spory, odkąd się pojawiły smartfony w naszym życiu. Bowiem kiedyś popularność i sława były towarem, że tak powiem, luksusowym i reglamentowanym. Nie każdy mógł sobie pozwolić na sławę. Zazwyczaj sławni byli aktorzy, piosenkarze, dziennikarze, dlatego że mieli ze sobą dostęp do mediów, poprzez które mogli gdzieś tą swoją sławę promować. Odkąd pojawiły się w naszym życiu smartfony, każdy z was ma takie medium w kieszeni. Każdy z was może być aktorem, piosenkarzem, dziennikarzem, twórcą. I teraz pytanie znowu do was, podnieście rękę. Kto coś tworzy w internecie z was teraz? A, chłopaki z czwartej klasy, tak? Nikt więcej? Sporo. Także fajnie. Ja powiem wam taką historię o twórcach internetowych, bo to tworzenie w internecie ma swoje jasne i ciemne strony. To jest tak, że super, tworzymy sobie pewne rzeczy w internecie. Niektórzy uzyskują większą lub mniejszą sławę, niektórzy stają się bardzo popularni, niektórzy zarabiają na tym duże pieniądze. Maciej, twoje <laughs> pytanie, co zamierzają robić? Może część z nich będzie chciała zostać twórcami internetowymi i tak swoją karierę i swoje życie gdzieś zaplanować. Generalnie historia polskiego rynku naszego internetowego wygląda mniej więcej tak, że jest pewien twórca, powiedzmy prowadzący kanał lifestyle'owy i turystyczny, ma całkiem wielu odbiorców, ponad 500 000 oglądających, więc to jest całkiem spory kanał jak na polskie warunki. No i bodajże rok temu zrobiła się tam na tym jego kanale lekka drama. No zaczął opowiadać, że zamyka ten kanał, koniec, to już w ogóle to jest zły pomysł, on to wyłącza, kasuje cały ten biznes, bo jak był na wakacjach, to ktoś wszedł mu do domu, który wynajmował. No i gość poczuł się niekomfortowo, poczuł się lekko niebezpiecznie, ma dzieci. Przyszedł jakiś gość, zaczął robić zdjęcia, te dzieci zaczepiać.
Po 2 tygodniach minęło mu, znowu wrócił do tego samego. Jaki błąd on popełnia, jak go obserwuję od kilku lat? Musiał zapłacić czymś za tę swoją popularność i płaci za to swoją prywatnością. To znaczy mówi dużo o sobie, pokazuje wiele elementów ze swojego życia. Można go, mając odrobinę dobrej woli i dostęp do Google Maps, można go zawsze namierzyć, można wiedzieć, gdzie on jest, gdzie mieszka. Ostatnio taka sytuacja <laughs> znowu, też on jest, bardzo bawi mnie ten człowiek ze swoją twórczością. Ktoś doniósł na niego, że jego psy, które ma gdzieś tam u siebie w jakimś domu, no one cierpią niedostatek i wpadła mu kontrola. No to jest spory problem, że ktoś <laughs> obcy nasyła ci kontrolę do domu i oni sprawdzają, czy te psy oczywiście były zadbane, miały jedzenie, wodę, pełen dostęp, no ale jednak cały dzień ta kontrola trwała, patrzyli, czy te budy są dobrze ocieplone i tym podobne rzeczy. I teraz jakby trochę wiosłując tak do brzegu, jakby konkluzja z tego. To zawsze jest wasza decyzja jako przyszłych albo cały czas twórców internetowych obecnych, na ile wy sprzedajecie swoją prywatność. Oczywiście trudniej jest prowadzić kanał internetowy, trudno być popularnym twórcą, jeżeli tej prywatności się nie sprzedaje, ale trzeba znaleźć taki złoty środek i taki balans między oddaną prywatnością dla ludzi, a popularnością, po to, żeby czuć się komfortowo, po to, żeby czuć się bezpiecznie, po to, żeby ta popularność nie zaczęła nami trochę sterować i żebyśmy ciągle byli, że tak sobie powiem, sobą. I druga, krótka historia o tym, że w internecie nic nie ginie. To jest historia z życia wzięta. Jeden z moich kolegów, że tak powiem, w wierze, czyli kolega z branży, opowiedział mi historię człowieka, który też chce zrobić karierę w cyberbezpieczeństwie. Jest starszy od was, młodszy ode mnie. I to jest tak, że on już w drugiej czy trzeciej firmie odbija się od szklanego sufitu, nie jest w stanie wyskoczyć poza takie podstawowe stanowiska. Chciałby być menedżerem. Wielki świat, duże pieniądze. No i przyszedł do tego mojego przyjaciela z takim właśnie problemem. Mówi, dlaczego tak się dzieje, że ja próbuję wyjść gdzieś wyżej w tej korporacji i nie mogę. No i zrobiliśmy małe takie śledztwo. Okazało się, że człowiek ma pewną historię za sobą, historię właśnie twórcy internetowego. On jak miał lat 16, no miał kanał, już nie nazwę go lifestyle'owym, ale był taki lekko patologiczny i po jakimś czasie ten kanał umarł po prostu, przestał nakręcać materiał do tego kanału, ale w internecie nic nie ginie. Ten kanał został zamknięty, ale treści z niego pojawiały się w innych miejscach i osoby, z którymi pracował w tych korporacjach, patrzyły na niego przez pryzmat tej jego twórczości sprzed 10 lat. Więc dla dużej korporacji on przestał być wiarygodny, niósł zagrożenie, że zburzy wizerunek tej firmy, zburzy wizerunek tej korporacji.
że może odwalić jakiś numer w przyszłości, może mu zostało gdzieś tam w głowie trochę z tych jego młodszych lat, więc musiał zmienić swoje podejście do życia, swoje oczekiwania względem swojej kariery, zmienić otoczenie, zmienić firmę, jakby całkowicie sobie przeprojektować życie. I znowu coś, co zrobił kiedyś, coś, co zrobił w internecie, sprzedał trochę swojej prywatności, zrobił to jeszcze w dosyć mało mądry sposób, ma bardzo duży impact na to, co dzieje się później z jego życiem. I to właściwie chyba byłoby tyle z tych moich rad człowieka od cyberbezpieczeństwa. Nie jest to bliskie cyberbezpieczeństwu, chociaż my też w tej pracy zajmujemy się ochroną prywatności i narzędziami, które tę prywatność chronią. Ja na końcu mam dla was taką radę. Jeżeli już tworzycie, no to twórzcie dalej, tylko pamiętajcie o tym, że zawsze oddajecie część siebie i nie oddawajcie za dużo. Dzięki.